Hej, dzisiaj sobie zagramy w piosenki. Jak widzicie, gram o tych godzinach, o których jeszcze moi kochani widzowie są w szkole, więc no cóż. O nie! Jest fanka Kitty Belli. No widzicie. Oh my god. Eee, to, to? Nie! No znowu? Teraz będzie, że jestem, nie wiem, że nie potrafię. No jakby tutaj, to, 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 to zrobić co to? Yy... O, o, mamy problem. Ja mam w ogóle po polsku. No nie, no ja zginę po prostu. Serio? Ja w ogóle mam to po polsku, więc nie zwracajcie uwagi. Bo wtedy nawet jak graliśmy z Bellą, to właśnie, to mi tak uprzykrzało życie. Nic za dobrze nie wiedzieliśmy. To nie może być to. Eee, nie gadajcie. Co to będzie? No. Aha, no i padnę. No super. Nie no, cieszę się bardzo. Shawn Mendes, <laughs> dobra. Na jednym się odbiłam. Dawać następną, ja chcę żyć, ja chcę żyć. Sorry. Nie, słucham Justina Biebera, sorry. <laughs> Ale to jest taka piosenka, po której od razu wiem, że to jest on. Ej, jestem ciekawa, będziemy się ścigać. Ona o tym nie wie, ale będziemy się ścigać. <laughs> Eee, nie wiem. O, ej! Nice. Dlaczego tam jestem ja? Widzicie? Tam jestem ja. To jest pełno wiewiórków. Będę się z tobą ścigać. Eee. <laughs> Nie umieraj tam! Nie, nie padaj! No nie, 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 nie. Zostanę sama i będzie siara. Dobra, ja te piosenki mogę mieć. Bez żadnego problemu. Ej, czy dobra? Aha! Okej, okej. A, i od razu wam coś powiem. To jest mój jedyny kanał, na który nagrywam. I mój w ogóle jedyny, jedyny kanał. E, tak samo jak jedyne konto na Robloxie. Takie, tu, bez żadnych dwóch E, bez żadnych dwóch L na końcu. No. Oh my god, nie wiem, to? Nice! Teraz się ścigam z nimi. Dawaj, dawaj! No dawaj, no. O, Taylor? Dobra. E, wiem, że teraz będzie na mnie hejt, ale Taylor też nie słucham. Przepraszam. W ogóle ostatnio mega mało muzyki słucham. Coś, coś się tu zadziało nie tak. Coś tu jest nie tak. Dobra. Oh my god, Ed Sheeran? Nie słyszałam tego nigdy. Serio? Nie słyszałam tego nigdy. Ale no, dobra. Ona mnie ściga. Ona mnie ściga. Patrzcie, ile ona ma tych pieniążków. O, o, niedobrze, niedobrze. Dobra, nice. Jak tak będzie dalej, to nie padnę dzisiaj, ale nie wiem. <laughs> Zobaczymy, bo to, to różnie bywa ze mną. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie i neć. I dawaj, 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 więcej, więcej, więcej. Ja chcę więcej B T S, to ja wtedy będę wiedzieć. Albo w ogóle Blackpink możecie. Oh my god, co to jest to? No wiedziałam, że błędna. No skąd ja mam wiedzieć, co to jest, jak ja tego nie słucham? Dajcie jakieś piosenki, które ja <laughs> słucham. Yy, przed chwilą to było coś chyba, nie? Było to. No i dobra. Ha, ja się odwróciłam, ona też. No i dobra, jesteśmy obydwie tak o. Będziecie widać. Ja się obróciłam, żeby było was widać, spokojnie. O, widzisz? Widać cię. W sumie jak ona ma zauważyć teraz? Nieważne. Yy, yy, yy. Nie wiem. Nie znam tego.
<laughs> To na pewno... Aha, One Direction? Nie słuchałam. <laughs> Zaraz wyjdzie, że ja żadnych piosenek nie słucham. To wszystko przez Bellę. No, Sabrina Carpenter... Carpenter... Sabrinę kojarzę tylko dlatego, że Bella słucha. No, to wszystko przez to. Eminem. Nie! Ona się topi! Ej! Nie top się! Nie top się! Nie top się! Dawaj, dawaj, dawaj! Coś, co ona będzie znała! No dawaj, bo ona się utopi zaraz! Ej! Znowu Eminem. Eee, dawaj! No ty... Oh my god! No i padła, no! Oh my god. Gdzieś tu Madzia była w ogóle. Madzia, gdzieś ty była. A, tam jest Madzia, dobra. Madzia! Gdzie ty byłaś? Nie chcę nic kupować. Madzia! <laughs> Idziemy grać. O, Madzia jest koło mnie i fanka Kitty Belli jest za mną, więc... A może odwrócę się tak do dziewczyn? O, yy, czyky, czyky. <laughs> Tylko dlatego, że było w piosence. <laughs> Dobra, dawać dalej. B T... <gasps> O, są inne piosenki B T S. Nice. Obrócę się tak do dziewczyn. O, to? Ej, tu jest, tu jest małe oszustwo, bo tu w ogóle są te piosenki podawane, co nie? Więc to po prostu kto się skapnie, ten, ten będzie wiedział. A, podejrzane, podejrzane. Oh my god, Billie. Ostatnio po prostu słucham tej piosenki non stop. Ale nie wiem, coś, coś tak... Ja w ogóle Billie nigdy nie słuchałam. I teraz nagle po prostu jedna piosenka mi się spodobała i tą piosenkę tak... Ej, jestem wyżej niż dziewczyny. Eee, to to? Patrzcie, i wiedziała akurat. Ajajajajajajajaj. Ajajajaj. Tak nie może być. O nie! <laughs> O nie! Oh my god. Kot z dojo? To nie jest kot z dojo. <laughs> Kot z dojo? Chyba sobie żartujecie. No nie! No, wait a minute. Poczekaj minutę. Yes, nie połączyłam tego. Nami. Masakra. Yy, to? To? No, to. Padła tamta. Padła. Jaka Sigma? Jaka jestem Sigma, jak ja jestem nisko? Dobra, teraz jestem Sigma. A, Madzia wiedziała. Ajajajajajajaj. Myślałam, że fanka Belli wtedy umarła, ale to nie była ona. To w ogóle ktoś musiał tutaj stać. To nie była ona. Yy, to? To. Nie wiem dlaczego, ale ze starym YouTube'em mi się to kojarzy. Mega, mega. Yy, he, he, he. Ja to znam! To było to! Je, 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 je. Tararararararara. Dobra. Pip, pip. Skąd ja mam to znać? Skąd ja mam to znać? Nie, to było to na bank, jak nic. Jojo Siwa? No, to co Bella się śmiała. Jojo Siwa? <gasps> Nie! Nie! Nasz kompan! Nasz kompan odchodzi! Nasz kompan! Oh no! Serio? Przecież śpiewa dynamit i śpiewa dynamit i pisze dynamit. Było to cztery razy już. Albo trzy, nie wiem, nie pamiętam. Pamięć mam słabą. Nie słyszałam tego. To? Nie. Przepraszam. Ja nie słucham takich rzeczy. To właśnie zaraz będzie. To po co tak, to po co w to grasz? Bo mi powiedzieliście, żebym w to grała, więc w to gram. A, a.
<laughs> Dobra, niech będzie tak. Czy ja spadnę? Nie spadnę, dobra, nice. E, dawajcie dalej. O, uratowała się! I znowu stopy zamoczy. E, to? Nie! Oh my god. Jak Madzia w ogóle leci, patrzcie! Gdzie ona już jest? Oh my god, nieźle. Nie, no i padła. Ej, ja zaraz też nogi umoczę, to nie jest śmieszne. Ja nie wiem, co to. To? Dobra, żyję. Nie, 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 nie padła! Nice, akurat runda się skończyła. A to w sumie dobrze, powiem wam. Dobrze, dobrze. Wiecie co? Spodobało mi się. Robimy jeszcze jedną rundę. <laughs> Madzia krzyczy, żebyście zostawili suba. <laughs> Możecie zostawić suba. O, będzie nas widać teraz w trójkę. Nice. No i tu mamy lipę, nie? To? Dobra. Taki delikatny damski głos, to od razu pomyślałam o Taylor, ale... E, ty, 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 ty. Alisonka się pyta, czy film dzisiaj wleci. Oczywiście, że dzisiaj. Mm. Tak, tak. A toro, toro. To toro, toro. No, stolarza Belli. <laughs> Dobra, dawać więcej. No, to chciałaś, to masz. To? Nice. Jestem wyżej od was. Jestem wyżej od was. Ale brwi tak samo krzywe jak w rzeczywistości. <laughs> Nie wiem, co to. To? No, on ma tak ten. Nami, jaki jest twój ulubiony kolor? Co? Ulubiony kolor? No przecież widać. Aha, drugi. No to czarny. Czarny to zaraz nie kolor, tak powiecie, ale no tak jest. Ty, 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 ty. Dobra, mamy to. Ktoś jeszcze żyje? Madzia. Madzia, dawaj tu wyżej, żeby cię było widać. <laughs> E, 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 e. Oh my god. Nie wiem. Ona? Dobra, niech będzie. Kojarzę piosenkę i wiem, że ją słyszałam już nieraz, ale wytwórcy... E, wytwórcy. <laughs> Co jak? Słychać, że jestem chora, nie? E, ty, nice, jestem najwyżej. Tarararau, tarararau, głowę mi zasłania to. Tarararau, tarararau. <laughs> To? Nie, no przecież, że nie to. O, prezent! Łe, łe. Mam dużo hajsu. Ty, ty, ry. Dobra. Madzia, dawaj tam. Madzia, dawaj. Ty, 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 ty. Dobra, więcej B T S, więcej K-popu, będzie git. O, nice. Tararara. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie mi łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, co mam nagrać następnego. I chciałabym was poinformować, że mam tylko jedyny kanał, prawdziwy, tylko mój i jedyne konto na Robloxie, czyli takie, więc nie dawajcie się nabrać innym, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!